Siemanko. Dzisiaj prawdopodobnie nie będę żygał energią. Może uda się żygać czymś innym. Marta właśnie wpłaca pieniążki. Idziemy sobie nagrać odcinek nowy Pokemonów.
Wezmę mojego czerwonego namiotu.
Chcieliśmy nagrać odcinek z Pokemonów, ale niestety, popatrzcie na tę twarz. Co się stało, Marta?
Przeciążone jest.
Serwery są przeciążone?
Tak.
No i tym,
Może wejdę i wyjdę znowu.
tym sposobem nic z tego nie będzie, niestety.
Szczyt zdobyty.
Jestem z niej taki dumny. Prawdziwa aktorka. Słyszysz, jak mi ten obiektyw jęczy?
Słyszę, jak on tak skrzypi.
Każdy zoom in, zoom out.
Jak takie ten. E,
Jakby mu to przychodziło z wielką trudnością.
albo szafka.
Ale to chyba niedobrze, jak szkło tak skrzypi. Jest taka lodziarnia we Wrocławiu, gdzie autentycznie zawsze jest kolejka. Nazywa się Polish Lody. A tu są.
E,
Yeah.
Co tam znalazłaś?
Nie wiem.
Polando.
He put katana over there.
Saya, saya estas tiu flamingo.
So, so when I cut with real katana in saya, I break it. We attack here. This. Do! Oh! Here. So here. So there do.
Jak do?
It's like do, just do. Gyaku is in Japanese opposite.
Do!
That's great. Thank you very much. Applause.
Tak, ja mogę żyć. Nie jest piękny. No jeszcze dalej mógł podjechać.
To może chcesz w cieście?
Nie. Kiedyś jak tu przyjdziemy, to możemy wziąć tego w cieście. To fakt. Ty jesteś najładniejszym ujęciem.
Ja ci mogę pokazać najładniejsze ujęcie, chcesz?
No. Gdzie jest? <laughs> Tam? <laughs>
Yy, straciłem pół uzębienia dzisiaj.
Już nie przesadzaj.
A tak naprawdę wypadła mi plomba, jak jadłem żelka. I jem tego żelka, jem, jem, jem. I tak gryzę sobie go, gryzę.
Ja też go jadłam.
A nagle coś chrupiącego. I tak, mmm, ale chrupiący ten żelek, o co chodzi, nie? A potem się okazało, że schrupałem własną plombę. Ale balans bieli zepsułaś. Patrz. I wyobraź sobie, że tak cały dzień trzeba śmigać.
Ale ty masz mięśnie.
Okej. Jesteśmy w mieszkaniu. Jemy sobie Chińczyka i oglądamy Kitchen Nightmares. Bardzo lubimy oglądać Gordona Ramsaya, jak krzyczy na innych ludzi. To by było dzisiaj na tyle na dzisiejszego vloga. Trzymajcie się, cześć.